Witamy serdecznie. Z tej strony Anna Zielińska-Górka.
I Piotr Kominek. Witamy w podcaście
Radiostacja Ratunkowa. Radiostacja Ratunkowa. Zjedz Snickersa, bo gwiazdorzysz, czyli parę słów o hipoglikemii w pierwszej pomocy. Są sytuacje, kiedy medycyna pozwala zjeść coś słodkiego i mówi, że jest to dla pacjenta dobre. Ta sytuacja to hipoglikemia, czyli znacznie za niski poziom glukozy we krwi. A dlaczego jest to tak ważne i co dzieje się z pacjentem, który, jak to mówią nasze starsze pacjentki, nie ma cukru? O tym poniżej. Mózg człowieka działa na bateriach złożonych z tlenu, elektrolitów i glukozy. Jeśli brakuje któregoś z elementów, organ ten przechodzi na działanie awaryjne. Zmniejsza ich zużycie przez spowolnienie metabolizmu mózgowego. Najczęściej objawia się to zaburzeniami świadomości, łącznie z całkowitą utratą przytomności. W ten sposób mózg prezentuje komunikat low battery i dokładnie tak jest w hipoglikemii. Jakie są przyczyny niskiego poziomu glikemii? Hipoglikemia najczęściej pojawia się u osób chorujących na cukrzycę i przyjmujących insulinę, choć jej objawy mogą się pojawić także po intensywnym wysiłku fizycznym. Główne przyczyny to zbyt duża dawka insuliny, brak, za mały lub zbyt niskokaloryczny posiłek w stosunku do przyjętej dawki insuliny i zbyt duży wysiłek fizyczny. Spadki cukru obserwujemy również w przebiegu infekcji, ale też w początkowym etapie leczenia cukrzycy, kiedy dowiadujemy się o swojej chorobie i trudno jest kontrolować poziom cukru przez dobranie odpowiedniej dawki insuliny. Na spadki glikemii wpływają też schorzenia współistniejące, jak choroby nerek, zaburzenia odżywiania i zażywanie niektórych leków, a także spożycie alkoholu czy problemy gastryczne, takie jak biegunka i wymioty. Objawy. Głodny jak wilk, zły jak osa, spocony jak mysz. Tak najprościej opisać osobę, która doświadcza hipoglikemii. Głodny jak wilk. Czy nie jest to podobne do sytuacji, kiedy jesteśmy po prostu głodni? Dokładnie tak, z tym, że organizm zdrowego człowieka jest w stanie przez pewien czas wykorzystywać rezerwy energetyczne. Natomiast u diabetyka, czyli osoby z cukrzycą, spadki cukru są szybkie i gwałtowne. Organizm nie nadąża z kompensacją, czyli wyrównaniem poziomu glukozy we krwi i uwalnianiem zapasów glikogenu z wątroby i mięśni szkieletowych. Glikogen, czyli zapasowa substancja energetyczna gromadzona w naszych mięśniach w siedemdziesięciu dziewięciu procentach, a w czternastu procentach w wątrobie, do uwolnienia również potrzebuje glukozy, której w hipoglikemii brakuje.
Możemy go uwolnić również podając lek o nazwie glukagon, ale o tym za chwilę. Naturalne zapasy glikogenu możemy zwiększać przez odpowiednie odżywianie i wysiłek fizyczny. Przeciętnemu człowiekowi, nie sportowcowi, powinno wystarczyć go na zaopatrzenie organizmu w tysiąc sześćset do dwóch tysięcy kalorii, czyli na jeden dzień bez jedzenia. Zły jak osa. Napady agresji w hipoglikemii mylone są czasami z zaburzeniami psychicznymi. Zdarza się, że na przykład policja wzywa pogotowie ratunkowe do zaburzeń psychicznych, które okazują się ciężką hipoglikemią. Na próżno tłumaczyć wtedy pacjentowi, żeby się uspokoił i zjadł coś słodkiego. Bardzo często po wyrównaniu poziomu glikemii nie pamięta w ogóle swojego zachowania. Wśród objawów mogą się pojawić rozdrażnienie, bóle głowy, zaburzenia widzenia, dezorientacja, omdlenie, niewyraźna mowa, nieadekwatne do sytuacji zachowanie. Bywa również, że pacjent jest po prostu nieprzytomny i występują drgawki, których nie należy mylić z drżeniami. Spocony jak mysz. Charakterystyczne jest również intensywne pocenie się do tego stopnia, że pacjent wygląda czasem, jakby został polany wodą. Ma mokre włosy i odzież, leży na mokrej podłodze. Organizm traktuje hipoglikemię jak sytuację zagrożenia i silnego stresu. Produkuje więc hormony stresu i to powoduje intensywne pocenie się. Oczywiście byłoby to zbyt proste, żeby hipoglikemię zamknąć tylko w powyższych objawach. Może ona przyjmować różne postacie i powodować szereg dolegliwości u pacjentów, łącznie z objawami udaru mózgu, drżeniami rąk, mrowieniem wokół ust, kołataniem serca i ogólnym rozdrażnieniem. Natomiast połączenie objawów opisanych wcześniej pozwoli nam w dosyć prosty sposób rozpoznać ciężką hipoglikemię w sytuacji, kiedy nie mamy możliwości wykonania tak zwanego oznaczenia glikemii. Zmierzymy panu cukier, czyli oznaczanie poziomu glikemii. Jeśli mamy dostępny glukometr, diabetycy bardzo często mają go przy sobie, możemy w bardzo prosty sposób zmierzyć poziom glikemii. Wystarczy nakłuć palec jednorazowym lub najczęściej wielorazowym nakłuwaczem znajdującym się w zestawie z glukometrem pacjenta, włożyć pasek testowy do glukometru i na końcówkę tego paska nabrać kropelkę krwi z nakłutego palca. Po około pięciu sekundach mamy wynik pomiaru stężenia glukozy we krwi. Za hipoglikemię uznajemy wynik trzy i dziewięć milimola na litr, co odpowiada siedemdziesięciu miligramów na decylitr. Jest to tak zwane alertowe stężenie glukozy we krwi, sytuacja, która wymaga już podania węglowodanów, nawet pomimo braku objawów u pacjenta. Zdarza się, że pacjenci z cukrzycą odczuwają jednak objawy hipoglikemii już przy wyższych stężeniach, na przykład około stu miligramów, szczególnie kiedy dochodzi do szybkiego spadku glukozy. Poziomy poniżej pięćdziesięciu czterech miligramów najczęściej powodują wystąpienie objawów hipoglikemii, tak zwana klinicznie istotna hipoglikemia, a także ciężkiej hipoglikemii z upośledzeniem zdolności poznawczych wymagająca pomocy osób trzecich do przetrwania epizodu hipoglikemii. Jest to cytat z zaleceń Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego.
Działaj! Jeśli rozpoznałeś hipoglikemię u pacjenta na podstawie objawów lub pomiaru glikemii lub obu naraz, masz kilka możliwości. Po pierwsze, jeśli pacjent jest przytomny, zastosuj regułę piętnaście na piętnaście. Podaj piętnaście gramów glukozy lub innych węglowodanów prostych i zaczekaj piętnaście minut. Jeśli po tym czasie pomiar glikemii wskazuje nadal wartości poniżej siedemdziesięciu miligramów lub objawy się utrzymują, podaj kolejne piętnaście gramów węglowodanów. piętnaście gramów glukozy to będą trzy małe lub jedna duża łyżka cukru, pół szklanki soku pomarańczowego lub Coca-Coli, ale nie zero. Można zastosować żel glukozowy lub inne słodkie przekąski jak żelki czy łyżkę miodu. Nie podawaj twardych cukierków, na przykład landrynek. Po drugie, ciężka hipoglikemia. Pacjent jest nieprzytomny, może mieć drgawki. Nie podawaj nic doustnie. W tej sytuacji jedynym wyjściem jest podanie wcześniej wspomnianego glukagonu. Glukagon to hormon wytwarzany przez trzustkę, który stymuluje wątrobę do uwalniania zgromadzonej glukozy z glikogenu wątrobowego do krwiobiegu, gdy poziom glukozy we krwi jest zbyt niski. Dostępny lek ma nazwę handlową Glukagen, jeden miligram Hypokit i należy podać go domięśniowo lub podskórnie, ale dostępny jest też glukagon w wersji donosowej, Baqsimi. Jest idealny na warunki pierwszej pomocy. Po przywróceniu odpowiedniego poziomu glukozy należy podać pacjentowi do zjedzenia małą przekąskę z węglowodanów złożonych, na przykład kanapkę lub ciastko. Ważne! Jeśli leczysz się na cukrzycę, poinformuj o tym rodzinę, współpracowników i znajomych w zakresie, jaki ci odpowiada. Poinformuj ich, że na wypadek hipoglikemii masz przy sobie lub w lodówce glukagon. Niech rzucą okiem na ulotkę i zapoznają się ze sposobem podania, a najlepiej wyślij ich na kurs pierwszej pomocy, bo mogą uratować ci życie. Oczywiście w całym postępowaniu z pacjentem w hipoglikemii pamiętamy o podstawach pierwszej pomocy, czyli sprawdzeniu przytomności, oddechu i wezwaniu pomocy medycznej w odpowiednim momencie. Podstaw, jak i rzeczy zaawansowanych typu przygotowanie i podanie glukagonu możecie nauczyć się na naszych szkoleniach z pierwszej pomocy. Wszelkie podane tutaj informacje o lekach i ich dawkach to tylko przykładowe i orientacyjne sposoby ich stosowania i dawkowania. Przed przyjęciem jakiegokolwiek leku należy skonsultować to z lekarzem lub farmaceutą i zapoznać się z treścią ulotki. Powiedz medykowi o swoich chorobach i o uczuleniach, które mogą wpłynąć na dawkowanie i działanie leków. Samodzielnie nie podawaj leków osobom obcym, nie zażywaj również nieznanych leków od innych osób.